Nas jest debilem. No bo kurde, nie wierzysz. Wiesz, możesz sprawdzić, nie wiem gdzie. No, 2002 rok, 5 sierpień, nazywam się Piotr Petyński, urodziłem się w Kościerzynie, możesz sprawdzić, czy taki jest gościu. Bo jest.
Рука блуд, ссанина, очко блядун, вагина.
Twój stary.
Bo twoja stara nie ma dzieci.
I ma grubego chuja. To jest za
Chodziło o ciebie. Wiem, też się cieszę bardzo.
Słabo widzę ten mecz.
Przez ciebie przegramy. No. Bo ja mam golda jedynkę.
Wiesz co, na ten niech zmutuje.
No, skupię się na waleniu konia. A trzeba... A masz kucyka. No mam, wiesz, no niektórzy nie są tak leżeli. No ale przegrałeś, nie? Przegrałeś życie normalne.
zjebany jesteś.
No.
Ja twoja stara ci nie powiedziała, że jesteś gruby jak świnia.
Bo taki jesteście supermeny, że na Skype'ie czy tam na TS-ie gadacie.
Kurde, no za WP mnie spieprzył.
Nie wiem, czy ty nie umiesz czytać, ale to jest po pierwsze Dios, a po drugie on ma 6 lat i zamknij mordę i go nie przezywaj, bo za chwilę.
Mam 7.
No.
Ja mam 7.
No ma bogate słownictwo, bo umie. Jest trochę bardziej rozwinięty umysłowo niż ty. Mordę.
Słownik przeczyta cały.
No, zazdrość mu. On po prostu nie ma takiego wyrąbanego dzieciństwa jak ty z twoją matką w łóżku.
Kurde, jestem ostatni.
Nie jest co powiedzieć. Najlepiej przyznaj mi rację. Twoja stara. Gówno. Ale cię pocisnąłem, aż normalnie nie wiesz co powiedzieć. No.
Dobra, Nathan.